Zgodnie z zapisami przetargowymi wdrożenie roweru było podzielone na trzy etapy. Pierwszy etap to był luty, koniec lutego i niecałe 2000 rowerów, 8 miast. Koniec września miał być dopiero drugi etap, a w przyszłym roku miał być trzeci etap. Jednak z uwagi na dobrą współpracę i na deklarację firmy Nextbike udało się te terminy skrócić i już 1 sierpnia mamy największy system rowerowy w Polsce, 7000 rowerów, 924 stacje. Jest to trzeci największy system taki w Europie, ale dodam, że nasz jest wyjątkowy, tak jak wyjątkowa jest Metropolia, jest to pierwszy system dedykowany transportowi publicznemu, uzupełnieniu tak zwanej ostatniej mili, zintegrowany z taryfą transportu publicznego i nasi mieszkańcy to doceniają. Statystyki pokazują, że to rozwiązanie im się spodobało.
Cieszę się, bo rok 2024 w Dąbrowie Górniczej jest rokiem szczególnym dla mobilności. Ukończyliśmy dużą część infrastruktury właśnie pod rowery i dzięki metropolii, dzięki tej inwestycji mamy wypożyczalnię rowerów, z którymi właśnie czekaliśmy, bo za każdym razem powtarzałem, najpierw infrastruktura, później wypożyczalnię rowerów. Także bardzo cieszy mnie fakt, że nie we wrześniu, a już w wakacje właśnie te 40 stacji rowerowych w Dąbrowie Górniczej. Widać już ruch, bo dzisiaj mówimy o oficjalnym otwarciu, ale od soboty widzę, jak mieszkańcy już na żółtych rowerach śmigają po trasach rowerowych i ten fakt bardzo cieszy.
Rower będzie funkcjonował w 31 miastach i te 5 miesięcy od pierwszego terminu, kiedy miasta nie były przygotowane, bo patrzyły na daty wdrożenia na drugi i trzeci etap, również stanęły na wysokości zadania. Chciałem tu serdecznie wszystkim prezydentom, burmistrzom, wójtom, którzy do tego systemu przystąpili, 31 miast i gmin, podziękować za również wyjście naprzeciw i udało się to zrobić.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.